Co wiemy o Far Cry Primal? Nim podsumujemy naszą aktualną wiedzę, wróćmy do przełomu w serii Far Cry, czyli do trzeciej części gry, która zaskoczyła pozytywnie wszystkich fanów i nie tylko, na całym świecie. Następna część była praktycznie taka sama. Nie było przy niej już takiego wow jak poprzednio. Po niej gracze na całym świecie zastanawiali się, gdzie tym razem wyśle nas Ubisoft, by z kałachem w dłoni niszczyć przeciwników. I tak się zastanawiali wszyscy, a tymczasem studio Ubisoft Montreal zrobiło psztyczka w nos i ogłosiło Far Cry Primal, które przenosi nas do prehistorii, a dokładnie na 10 tysięcy lat przed naszą erą.
Powróćmy do tytułowego pytania, co w takim razie już wiemy. Na pewno to, że broni palnej nie uświadczymy ani pojazdów, ani nawet latarki, ani nic, co kojarzy nam się ze współczesnym światem. W zamian za to otrzymamy łuki, kamienie, krzemienie i inne fajne patyki. Ale jak mówią deweloperzy, człowiek epoki kamienia łupanego potrafił obrabiać krzemień na 150 różnych sposobów. Więc w oknie modyfikacji na pewno trochę spędzimy i nie powinniśmy czuć się zawiedzeni.
Jeśli chodzi o podstawowe założenia rozgrywki, będzie to produkcja podobna do poprzednich, więc po raz kolejny otrzymujemy widok z pierwszej osoby, a świat ponownie będzie rozległy i otwarty. Ponownie pojawi się sporo opcji typu uratuj grupkę ludzi, idź na polowanie, czy na przykład odbij osadę z rąk wrogiego plemienia.
Jeśli chodzi o kwestie fabularne, to wiemy na razie, że na miejsce akcji nowego Far Cry wybrano Dolinę Oros, fikcyjną krainę, która najprawdopodobniej znajduje się na terenach obecnej Alaski. Głównym bohaterem ma być Takar, myśliwy, który wraz ze swoją grupką łowiecką zapuścił się za daleko od domu. Wtargnięcie na tereny Oros nie spodobało się innemu plemieniu, które postanowiło przeprowadzić zasadzkę na ich grupę, wybijając wszystkich do nogi poza naszym protagonistą. Oczywiście, bo jakby inaczej.
Naszym początkowym zadaniem będzie odnalezienie się w nowej krainie i co najważniejsze przetrwanie w niej. Podstawowym celem Takara stanie się odbudowanie naszego plemienia oraz dbanie o jego bezpieczeństwo i rozwój. Z tego, co poinformowali wstępnie twórcy, możemy wydedukować, że do naszej dyspozycji zostanie oddany system zarządzania naszą społecznością. Jak to będzie dokładnie wyglądać, możemy się na razie tylko domyślać. Swoje pomysły zamieszczajcie w komentarzach.
Pojawiły się też szepty na temat podboju Oros, więc można domyślić się, że na zbudowaniu plemienia się nie skończy, a przed nami będzie jeszcze zadanie podbicia całej doliny w imię nasze i naszego plemienia.
Wiadomo, że samochodów i innych pojazdów w grze nie doświadczymy. Pojawia się pytanie zatem, jak będziemy się przemieszczać na większe odległości. Na pewno będzie dostępna opcja szybkiej podróży, ale to jak wiadomo trzeba najpierw lokację odkryć metodą tradycyjną. Ze słów twórców wynika, że po uzyskaniu odpowiednich umiejętności będziemy mogli oswajać zwierzęta i jeździć na ich grzbiecie. Tygrys szablozębny jako nasz rumak brzmi bardzo ciekawie, nie uważacie?
Reasumując, Far Cry Primal zadebiutuje w lutym na konsolę oraz w marcu na PC. Osobiście spodziewamy się mega produkcji, bo na pewno Ubisoft zrobił krok w nowym kierunku, ryzykując niemało. Dzięki za oglądanie, pamiętajcie o kciuka w górę i zostawianiu subskrypcji na naszym kanale. Napiszcie też w komentarzu, co sądzicie o nadchodzącej produkcji Ubisoftu. Far Cry Primal.